Dzień dobry, moi drodzy, kolejnego dnia. Dzisiaj mróz pomroził wszystkie okna, więc było co skrobać naprawdę. Zimno jak nie wiem co, bez palenia w piecu to można zamarznąć. Młody dopiero zasnął i mamy wpół do jedenastej, a ja przyszłam ogarniać ten Armagedon, którego sama nie narobiłam, ale... Hmm. Znaczy no, nie no, ja tego nie zrobiłam. Ja nie wiem, jak to się stało. Byłam w sklepie i wróciłam, nagle coś tu się zrobiło. Nie wiem, dobra, nie pokazuję Wam, bo nie ma na co patrzeć, brudne talerze, garnki i tak dalej. Zabieram się za szykowanie obiadku. Mam tutaj jeszcze resztki, resztki y, kawy. To była moja, to moja druga? Nie. Znaczy drugą zrobiłam, bo z pierwszej wzięłam tylko łyka. Także, mm, no, powiedzmy, że to jest pierwsza kawa. No więc, moi drodzy, zabieram się, nie chce mi się, <laughs> ale muszę posprzątać. I dzisiaj na obiad będę robić znowu te woreczki. Kupiłam to po raz drugi, tylko tym razem nie będę robić pałeczki, tylko udka. Mm, powiem Wam, jaki to jest szybki pomysł na obiad i jakie to jest dobre, więc tak, od razu kupiłam ogórki, więc zrobię mizerię. Jeszcze pomidorki, bo tutaj zostawiłam, muszę je umyć. No pomidory już malinowe mają swoją cenę. No i już nie smakują tak, ale ładnie, nie, jeszcze pachną. Mm, ale ładnie wyglądają, zostawiłam je tutaj, bo muszę je umyć. I jak umyję, to dopiero schowam do lodówki. Więc, więc to oto taki dzień, moi drodzy, dzisiaj istnie domowy, kuchennie sprzątający. Pranie czeka, ale nie chce mi się prać. Dlatego tego prania trochę mam przez ten Vinted. Och, nie, ta perspektywa cudownego za-, zastawionego blatu mnie za bardzo irytuje. Hmm. Tu wolę, tu wolę chwilę pogadać do Was. Znaczy się, mam tutaj ogólnie butelkę po wodzie. No na razie nie będę jej składać, bo nie chcę obudzić młodego i garnek po kaszce, bo muszę go umyć. Tu schować ten garnek i tu w sumie... No ale tu stoi kilka rzeczy i to taki się zrobił nieład, bo tak naprawdę to mam tylko talerz do umycia i patelnię, no i garnek. No dwa garnki. Takie wiecie, małe rondelki, nieważne, nieważne, nieważne. Nawet mam dzisiaj dobry humor, powiem Wam, energia nowa jest, także witajcie cieplutko. Mm. Oglądałam ostatnio kilka takich filmów na TikToku e, i tak sobie pomyślałam, że spróbuję może się malować jednym cieniem. Kiedyś to tylko się malowało jednym cieniem, pamiętam przynajmniej ja. Potem weszła moda na takie połówki, tak istnie pół, wiecie, troszeczkę jaśniejszego i ciemniejszego, ale może bym spróbowała tak nałożyć makijaż, zrobić jednym kolorem. Moich rzęs jest tutaj już ciut, więc szkoda nie będzie ich. Znaczy lepiej się maluje, jak nie ma się rzęs, powiedzmy tak. Prawda, dobra. Może co?
Wiem, co zrobię. Co prawda tu mam awarię gniazdka i nie mogę włączyć sobie muzykę, ale sobie włączę jakiegoś vloga którejś z dziewczyn. E, w ogóle polecam Wam, moi drodzy, kanał Życiowej Pani. Wejdźcie, kochani, do niej. Teraz wstawiła nowego vloga, więc ja teraz będę sobie oglądać. Teraz Wam wstawię e, namiary do Was, jej, do jej dla Was. Wejdźcie, brakuje jej już tylko tyle do tysiąca. Sprawmy jej tą przyjemność, dziewczyny. Nie bądźcie chytrusami. Kliknijcie guziczek subskrybuję. U mnie nie musicie subskrybować, ale wiecie, fajnie będzie miło jej, jak zasubskrybujecie. Właśnie przypomniało mi się, że ona ma teraz vloga. Nie obejrzałam go jeszcze, wczoraj wstawiła, więc teraz będę sobie sprzątać, gotować i mm, oglądać jej vloga. Także Życiowa Pani, wpisujemy, klikamy, subskrybuj. Tam brakuje jej chyba czterech, dwóch osób. Będzie jej bardzo miło, bardzo miło. Także trzymam za Was kciuki, że zechcecie to zrobić. No ale wiecie, nie tak, że wy klikniecie subskrybuj i potem nie oglądacie, bo to też nie o tym polega. Na tym to nie polega, to trzeba też oglądać. Fajna, super dziewczyna. Jak dla mnie za mało nagrywa i jak dla mnie za krótko. Ja to bym chciała takie długie, takie trzydzieści minut, to wiecie, tak, no, co mi tutaj tu wisi? A, stąd cały czas coś mi tutaj wisi, muszę swój łańcuszek. Także, no, dziewczyny, dajcie znać. Jeśli któraś z Was zrobiła to, to zostawcie na dole w komentarzu łapkę. E, no, dobra. No, muszę oddać mój łańcuszek do jubilera, jechać znowu, bo mi Oskar przerwał tamten. Ja tak nie lubię mieć łysą, ale włożyłam sobie te moje perełki. Mam jeszcze takie czerwone. Nieważne, idę robić obiad, ale wiecie, co zrobię sobie? Zapalę sobie świeczkę i włączę vloga. Właśnie, Madzi, życiowej pani. Tak zrobię, tak, tak, tak. Tak będzie trochę pachniało yy, cynamonem i jabłkiem. Mm, ja to już czekam na święta. Na święta, na święta. Także najlepszy okres Boże Narodzenie. Tak.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Gdzie masz skarpetkę?
Dobra, przychodzę do Was powiedzmy z trzecią kawą, bo trzy razy robiłam, ale żadnej nie dopiłam, a jednej nawet łyka, bo nie, tylko łyka złapałam i no, czyli tak naprawdę może wypiłam z tych trzech jedną, łącznie z tą. No właśnie, przyszłam tak naprawdę, żeby już się pożegnać. Ten szum to piekarnik, bo już pora na obiad. Mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt, młody dopiero usnął po raz drugi i niestety szkoda, <laughs> bo bym chciała, żeby jeszcze spał. Jedną drzemkę miał, no ale już nie będzie spał. A ja tak cały dzień się broniłam, wiecie co, przed tym, żeby nie prać, nie prać, nie prać, ale... Ale no, niestety. <laughs> Mówię, dobra, wstawię jedno pranie, bo Nikola, e, tak w ogóle to wiecie co, zobaczcie, znowu mi odgiął te kółeczko. Muszę znowu zgiąć, wyjąć moje szczypce. E, I mówię tak, Nikola wróciła ze szkoły, mówię, dobra, to dawaj te portki jasne, mam, mówię, to chociaż jasne wstawię. Wsta-, wy-, wyjęłam rzeczy z, pre-, z kosza, matko droga, tyle rzeczy. Wiecie, oprócz tego te Vinted, prawda? E, wstawiłam jasne, białe, potem, potem patrzę, tu jest jeszcze jasne i, i jedno idę już wyjąć, wy-, wynieść te jedno pranie teraz, drugie. No to jest gorsze pranie, bo tam są te skarpetki, strasznie nie lubię tych skarpetek <laughs> wieszać. E, kurde, coraz więcej rzeczy się znajduje. No właśnie, te maleńkie skarpetki to też wiecie. Więc, e, tak czy siak, pranie musiałam zrobić. Mam nadzieję, że dobrze też mnie słychać i powiem Wam, że cieszę się, że mi aparat, e, nie odmówił posłuszeństwa i jednak jeszcze współpracuje ze mną, chociaż wybrałam sobie taki jeden mały, e, zbudowany mikrofonem i w ogóle taki typowo do vlogowa-, do vlogowania. No, myślę, że sobie może chyba go zakupię jeszcze w tym roku. No, ej, co, pora się żegnać. Nie czytałam jeszcze Waszych komentarzy odnośnie tego mojego filmu wcześniejszego, Projekt Vinted, um, bo jestem ciekawa Waszego zdania. Czy chcecie więcej takich filmów i do jakich kwot? Bo powiem Wam, że dzisiaj przyszła mi paczka. E, naprawdę mega cenie. Dałam za to piętnaście złotych plus dostawa, ale to była wtedy po dwa złote dostawa, to tam dużo nie wyszło. No i taki długi cardigan, mega fajny, bardzo fajny, w takim karmelowym kolorku. Plus do tego spódniczka taka wężowa, śliczna, naprawdę śliczna. Więc jeśli będziecie chcieć, to ja będę, e, To będę nagrywać, tak. Powiem Wam, że przybieram się do zrobienia paznokci, ale wczoraj ten paznokieć, co mi odpadł, no nie muszę poczekać, no to tak mi boli, pulsuje mi, nie będę Wam pokazywać, bo tu nie ma na co patrzeć. Po prostu za mocno ten paznokcie, wiecie, odszedł z tym takim miąskiem pod paznokciem i to boli mnie cały czas. No i co, przecież nie będę na to nakładała teraz, wiecie, niech trochę odpocznie. Może za pięknie to nie wygląda, wiecie, tylko jeden paznokieć. Ale to nic. Dobra. Łyka biorę i idę. Piekarnik się nagrzewa, tak na dwieście stopni, tylko jeszcze zrobię mizerię. Nie, wykorzystam kogoś, może Nikola. Nikola też w ogóle kaszel ma, masakra. Wszyscy chorzy, tylko ja nie, o nie, że zaraz, zawsze tak jest. Oni są zdrowi, potem nie łapię. Dopiero co brałam antybiotyk, więc proszę ode mnie sio zarazki, sio zarazki. I właśnie, też dlatego nie lubię jesieni. No, świeczki, koce, herbatka, fajna, ale kurczę, więcej te, te kaszle i te katary. Dobra, myślę, że to już dzisiaj na koniec, bo zaraz mi wstanie on i ja nie powieszę tych drobinek. No może westchnie, wiatr wieje, zimno jest to. Także do zobaczenia, do następnego. Pa, pa.